To futro będzie idealne dla mojej siostry. Mąż, na oczach wszystkich gości, zerwał ze mnie prezent od moich rodziców i zarzucił go na ramiona swojej siostry. Mama upuściła kieliszek, a tata powiedział tylko jedno zdanie. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Zofia Wiśniewska szła powoli w stronę znajomej witryny na ulicy Mokotowskiej. Nogi niosły ją automatycznie, jakby od lat chodziły tą samą trasą, z biura rachunkowego przez zatłoczone skrzyżowania Śródmieścia, mijając Nowy Świat, przeskakując przez Jana Pawła II, aż do tej jednej galerii futer, gdzie czas jakby zwalniał. Zatrzymywała się tu każdego piątkowego wieczoru, zawsze sama, zawsze w milczeniu. I zawsze po to samo – spojrzeć na płaszcz z norek, który zdawał się ją przyzywać. Stał tam jak posąg, na manekinie obciągniętym grafitowym aksamitem. Czarny, połyskujący, gładki jak tafla szkła. Wyglądał jak coś spoza jej świata. Płaszcz nie był tylko ubraniem. W oczach Zofii był jak relikwia, symbol tego, czego w życiu nie miała, a może nawet nie potrafiła nazwać. Serce biło jej szybciej, chociaż nic przecież się nie działo. Ludzie mijali ją obojętnie, zajęci swoimi sprawami, a ona patrzyła. W ciszy, w napięciu, jakby właśnie wtedy odbywała się najważniejsza rozmowa w jej życiu. Rozmowa bez słów, tylko z własnym pragnieniem. Miała wrażenie, że jeśli zrobi krok naprzód i dotknie szkła, płaszcz rozpadnie się w pył, jakby nigdy tam nie był. W myślach, nie mogąc oderwać wzroku od futra, szeptała: Dlaczego właśnie on? To przecież tylko norka, tylko rzecz. Ale kiedy na niego patrzę, czuję brak. Jakby brakowało czegoś we mnie. Może on potrafiłby to wypełnić. Nie mówiła tego nikomu. Nawet Bartoszowi. A już na pewno nie Jagodzie, która wyśmiałaby ją półgębkiem, mówiąc coś o marnościach świata. Jagoda nie rozumiała, bo wszystko miała na tacy. Rodzinne pieniądze, swobodę, którą Zofia znała tylko z filmów. Zofia nigdy nie była beztroska. Każdy jej dzień to bilans, każdy miesiąc to kalkulacja. Kiedy wróciła do mieszkania w Saska Kępa, wszystko wyglądało tak jak zawsze. Biała ściana, zapach starego drewna z podłogi, dźwięk klawiatury pod palcami Bartosza. Siedział w tej samej pozycji, w tej samej koszuli co zawsze, z tym samym skupieniem na twarzy. Wróciłaś wcześniej niż zwykle. Rzucił, nie odrywając wzroku od monitora. Coś się stało w biurze? Zofia zdjęła płaszcz, zawiesiła go starannie, jakby ten gest miał znaczenie. Nie odpowiedziała od razu. Patrzyła w okno, jakby za szybą mogła jeszcze zobaczyć odbicie tamtego płaszcza.
Nie, nic takiego, odparła cicho, ale ton jej głosu zdradzał więcej niż chciała przyznać. Bartosz spojrzał na nią kątem oka, jakby próbował odczytać coś z jej twarzy. Czuł, że Zofia nosi w sobie napięcie, którego nie potrafił nazwać. Ona zawsze była spokojna, uporządkowana. Ale ostatnio jest w niej coś, jakby pęknięcie. Może powinienem zapytać więcej. Może zbyt często zakładam, że wszystko z nią w porządku. Ale nic nie powiedział. Wrócił do swojego raportu, zostawiając Zofię samą z myślami. A w niej rodził się bunt. Pragnienie, którego nie chciała przyznać nawet przed sobą. Bo czy miała prawo? Miała przecież męża, mieszkanie, pracę. Miała wszystko, czego potrzeba. Tylko że nikt nie widział tej pustki, która rosła w niej od lat. Cichego pytania, które powtarzało się w jej głowie. Czy to naprawdę wszystko? Czy ja już tylko liczę i płacę rachunki? Czy już nie mogę marzyć? Każdego piątku, jak w rytuale, stawała przed tą witryną i przez krótką chwilę udawała, że to możliwe. Że mogłaby wejść, sięgnąć ręką, dotknąć miękkości futra i pozwolić sobie na coś jej. Nie dla kogoś, nie z rozsądku, nie na promocji. Dla siebie. Raz, kiedy była już blisko szyby, zauważyła odbicie. Nie swoje, ale czyjeś za sobą. Ktoś patrzył. Mężczyzna w ciemnym płaszczu, zbyt elegancki jak na zwykłego przechodnia. Ich spojrzenia się spotkały. Krótko, ale intensywnie. Zofia odwróciła wzrok, jakby przyłapana na czymś wstydliwym, a gdy się obejrzała, nie było go. Zniknął tak cicho, jak się pojawił. Nie mówiła o tym Bartoszowi. Nie z obawy, lecz z instynktu. Jakby coś w niej podpowiadało. To jeszcze nie pora. Tego wieczoru, siedząc przy stole i jedząc zupę, którą ugotowała mechanicznie, Zofia nagle powiedziała bez patrzenia na męża. Myślałeś kiedyś o tym, co naprawdę byś chciał, gdybyś mógł wszystko? Bartosz spojrzał zdziwiony. Wszystko? Uniósł brew. Nie wiem. Dom na Mazurach? Spokój? A ty? Zofia uśmiechnęła się ledwie zauważalnie. Jeszcze nie wiem, ale w głowie wiedziała. Widziała ten płaszcz, jakby był nie ubraniem, ale kluczem. Do czego? Jeszcze nie potrafiła tego nazwać, tylko jedno wiedziała na pewno. Wróci tam w przyszły piątek i być może wejdzie do środka. Zofia siedziała na skraju łóżka, jeszcze w szlafroku, kiedy usłyszała stukanie do drzwi wejściowych. Wstała powoli, instynktownie wygładzając materiał na biodrach. Serce uderzyło szybciej. Wciąż miała w sobie echo wczorajszego spojrzenia na płaszcz. Ale nie sądziła, że dzisiejszy dzień, pozornie zwykły, skrywa coś, co miało zmienić wszystko.
Córciu! Głos Teresy zabrzmiał zza drzwi z radością, jakby niosła wieści z innego świata. Zofia otworzyła i natychmiast została otulona zapachem znajomego kremu do rąk, ciasta drożdżowego i czegoś jeszcze. Za matką stał Radosław, uśmiechnięty szeroko z dwoma dużymi kartonami. Oboje promienieli. Wnieśliśmy to wszystko na trzecie piętro, rzucił z dumą ojciec. Ale warto było. Dzień wyjątkowy. Zofia cofnęła się, robiąc im miejsce. Mieszkanie zapełniło się ich obecnością. Głośną, ciepłą, niespieszną. Teresa postawiła pudełka na stole w kuchni i od razu zaczęła rozkładać zawartość. Domowe sałatki, pieczeń zawijaną w liściach kapusty, kruche ciasteczka z marmoladą. Sałatka jarzynowa z maślanym majonezem i koperkiem, tak jak robiła twoja babcia. Pamiętasz ten smak? Zofia skinęła głową, ale nie potrafiła się uśmiechnąć. Było w tym wszystkim coś zbyt intensywnego, zbyt starannie zaplanowanego. Mamo, nie trzeba było. To tylko moje 30. urodziny. Tylko? Rzucił Radosław z teatralnym oburzeniem. 30 lat, to nie byle co. Chcieliśmy, żebyś zapamiętała ten dzień. Wtedy Zofia zauważyła, że ojciec sięga po niewielkie, płaskie pudełko. Aksamit granatowy, miękki w świetle. Trzymał je z ostrożnością, jakby miał w rękach coś kruchego, jakby już samo dotknięcie mogło to zepsuć. Chodź tu, Zosiu, powiedział spokojnie. To od nas. Na ciebie czekało. Pudełko spoczęło na jej dłoniach. Zofia spojrzała na nie jak na tajemnicę, której nie była gotowa odkryć. Ale palce już poruszały się same. Odsunęła zamek i rozchyliła wieko. Wewnątrz, starannie ułożony, leżał on. Płaszcz z norek. Ten sam, który śnił jej się od 5 lat. Ten, który oglądała zza szyby z uczuciem, jakby brakowało jej tchu. Teraz był realny. Leżał tu, w jej rękach. Jak? Zaczęła, ale głos ugrzązł jej w gardle. Skąd? Wiedzieliśmy, powiedziała Teresa z miękkością w głosie. Czasem wystarczy popatrzeć, by zrozumieć, czego komuś brakuje. Czekaliśmy tylko na właściwy moment, dodał ojciec, a jego wzrok był ciepły, ale czujny. Zofia przełknęła ślinę, po czym bez słowa wsunęła ręce w rękawy. Płaszcz osunął się na jej ramiona jak powietrze, jak skóra, jak spełnienie. Czuła się inna, większa, silniejsza. Jakby nie była już tylko księgową w szarym biurze, ale kobietą, która może wybrać siebie.
Dzwonek do drzwi wyrwał ich z ciszy. Zaczęli się schodzić goście. Marta i Paweł, znajomi z uczelni, z którymi dzieliła pierwsze lata dorosłości. Potem Ewa i Michał z sąsiedztwa, z uśmiechami pełnymi życzliwości. I w końcu Bartosz. Przybył z całą rodziną. Irena, jego matka, wyprostowana jak regał pełen encyklopedii, w spojrzeniu miała chłód, którym oceniała każdego, kto nie nosił perłowej broszki. I Jagoda, błyszcząca, pewna siebie, jak zawsze zbyt głośna. Zosieńko, krzyknęła od progu. Boże, co to za cudo! Ten płaszcz to absolutna bajka. Mogę przymierzyć? Zofia otworzyła usta, ale nie zdążyła odpowiedzieć. Bartosz przesunął się między nimi, nie patrząc jej w oczy. Jagoda, będzie ci w nim do twarzy, powiedział cicho, jakby mówił o czymś bez znaczenia. Zanim Zofia zdążyła zareagować, poczuła, jak materiał zsuwa się z jej ramion. Bartosz, ruchem szybkim, zbyt pewnym, zdjął płaszcz i podał go siostrze. Co ty robisz? Wymknęło się jej z ust, ale brzmiało to bardziej jak szept niż krzyk. Jagoda założyła płaszcz jak trofeum. Przejrzała się w lustrze w przedpokoju i obróciła dookoła własnej osi. Idealny, jakby był mój. Właśnie w takim widzę się zimą w Zakopanem. Zofia stała bez ruchu, jakby ktoś uderzył ją w pierś. Patrzyła na Bartosza, ale on unikał jej wzroku. Teresa wstrzymała oddech. Szklanka w jej dłoni zadrżała, po czym spadła i rozbiła się z dźwiękiem, który przeciął ciszę jak nóż. Oddaj mi go, powiedziała Zofia ledwie słyszalnie, ale z siłą, która nie znosiła sprzeciwu. Bartosz tylko wzruszył ramionami. Jagoda nie słyszała lub udawała, że nie słyszy. Obracała się dalej, uśmiechnięta, pochłonięta sobą. Czuję się w nim jak królowa, rzuciła. Goście milczeli. Nikt nie wiedział, jak się zachować. Paweł odwrócił wzrok. Marta spojrzała na podłogę. Michał próbował coś powiedzieć, ale zrezygnował. Ewa przygryzła wargę. Zofia stała w środku pokoju, bez płaszcza, z nagimi ramionami i oczami pełnymi niedowierzania. Wiedziała już, że tego dnia nie odzyska tego, co jej zabrano. Ale coś się w niej zmieniło. Coś, co nie należało już do nikogo prócz niej. Cisza, która zapadła po słowach Jagody i geście Bartosza, była lepka, duszna. Nikt nie śmiał się poruszyć. Nawet oddechy stały się cichsze, jakby wszyscy bali się sprowokować coś, co już wisiało w powietrzu.
Tylko Zofia z gołymi ramionami stała jak skamieniała, ale w oczach nie było już łez, tylko ogień. Mały, ledwie tlący się płomień, który zaraz miał przeistoczyć się w pożar. Wtedy wstał Kazimierz Rutkowski. Cichy, jak zawsze. Ale jego ruchy miały w sobie precyzję. Tę wojskową, nienawykłą do wahań. Oparł dłoń o kant stołu, spojrzał na syna. Milczenie trwało może 3 sekundy. 3 sekundy, które zdawały się rozciągnąć w nieskończoność. Bartosz, powiedział cicho, niemal jakby szeptał do siebie. Oddaj jej ten płaszcz. Wszyscy spojrzeli na niego. Irena wstrzymała oddech. Jagoda zmarszczyła brwi z niezrozumieniem. Ale Zofia... Zofia w końcu spojrzała mu prosto w oczy i zobaczyła tam coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegła. Cień smutku. I jakby wspomnienie. Bartosz zawahał się. Ręce mu zadrżały, ale pozostał nieruchomy. Chronił siostrę, nie Zofię. Jakby właśnie w tej chwili to Jagoda była jego żoną, jego wyborem. Jakby znów próbował zmazać jakieś winy sprzed lat, które znał tylko on. Kazimierz zrobił jeden krok, tylko jeden, ale wystarczył, by napięcie pękło. Dłoń ciężka i pewna uderzyła Bartosza w szczękę z siłą, której nikt się nie spodziewał. Cios nie był brutalny, był symboliczny. Jakby z każdą dekadą milczenia i zgody na kompromisy Kazimierz gromadził w sobie ten jeden gest. Bartosz cofnął się, zatoczył, chwycił się oparcia krzesła. Jagoda zamarła. Płaszcz wysunął się z jej rąk, opadł bezgłośnie na podłogę. Zofia nie poruszyła się ani o milimetr. Co ty? Zaczęła Irena, ale głos załamał się w gardle. Sięgnęła po butelkę wina, jakby miała jej posłużyć za tarczę. Kazimierz spojrzał na nią tylko raz. Wystarczyło, by opuściła rękę. Ty jesteś jej mężem, powiedział cicho, ale z naciskiem. Nie Jagody. Jagoda zrobiła krok w tył, ale wtedy Teresa, niezdolna już dłużej milczeć, chwyciła najbliższą rzecz, porcelanową salaterkę, i z impetem uderzyła nią o stół. Dość! Wrzasnęła. Dość tej farsy. I nagle wszystko runęło. Głosy, emocje, dłonie sięgające po talerze, które trafiały w ściany. Maść z majonezu spływała po obrusie. Michał próbował ratować kieliszki. Ewa krzyczała coś o sąsiadach. Marta i Paweł stali w progu z oczami szeroko otwartymi. W środku tej burzy, jakby wyrwana z innego świata, stała Zofia, a potem przemówiła. Głos nie był ani drżący, ani łagodny. Był jak grzmot, który długo wstrzymywany wreszcie uderzył. Koniec, powiedziała. Lata ciszy, zgód, przymykania oczu. Tego już nie będzie.
Odwróciła się ku Bartoszowi, teraz z plamą na policzku, z rozpiętą koszulą, z oczami niepewnymi. Ty mnie nie chroniłeś, ty mnie więziłeś. Pod pozorem spokoju zabierałeś mi oddech. Przerywałeś marzenia, wybierałeś za mnie, mówiłeś, co jest dla mnie lepsze. Ale ja nie jestem twoją poprawką na błędy młodości. Nie jestem twoją misją. Zwróciła się do Jagody. A ty? Całe życie w centrum, błyszcząca. Ale ten płaszcz nie był o tobie. Nigdy nie był. Tego nie możesz sobie wziąć, przymierzyć i oddać bez szkody, bo to nie futro, to moje lata wyrzeczeń. Na podłodze leżał płaszcz, brudny od czerwonego wina z przyklejonym kawałkiem ziemniaka. Wydawał się czymś zupełnie innym niż wcześniej. Nie był już symbolem luksusu. Był znakiem, końcem jednej epoki. Kazimierz spojrzał na Zofię. I choć nie powiedział ani słowa, w jego oczach było coś, co przypominało podziw. Jakby widział w niej cień kogoś, kogo kiedyś znał, albo kogoś, kim sam chciał być. Wtedy Zofia schyliła się, podniosła płaszcz z podłogi. Nie próbowała go czyścić. Objęła go ramieniem, spojrzała na zebranych. Wychodzę. I wyszła, nie trzaskając drzwiami, nie dramatyzując. Po prostu odeszła, jakby właśnie odzyskała coś, co dawno temu zostało jej odebrane. Za drzwiami zapadła cisza. Tylko Teresa stała z otwartymi ustami, Irena zakrywała twarz dłońmi. Jagoda nie potrafiła zdjąć wzroku z pustego miejsca, gdzie jeszcze przed chwilą była Zofia. Kazimierz usiadł powoli, jakby wszystko, co miał powiedzieć, już powiedział. A Bartosz wciąż nieruchomy szeptem rzucił: Zosia. Ale odpowiedziała mu tylko cisza. Zofia stała w drzwiach, patrząc za sobą, gdzie przed chwilą zniknęli Bartosz, Jagoda i Irena. Serce waliło jej jak dzwon. Ramiona drżały, a w gardle narastał szloch, którego nie mogła już powstrzymać. Osunęła się na podłogę, jakby dopiero teraz pozwalała sobie poczuć cały ciężar tego, co się wydarzyło. Łzy spadały bez oporu. Teresa uklękła obok niej, objęła ją ramionami i przyciągnęła do siebie z delikatnością, jakiej Zofia nie czuła od dziecka. Córeczko, szepnęła wprost do jej włosów. Czekaliśmy na ten moment od lat. Wiedzieliśmy, że kiedyś odnajdziesz w sobie tę siłę. Radosław stał w milczeniu, po czym schylił się i ostrożnie podniósł płaszcz z podłogi. Obejrzał go, przesunął dłonią po zabrudzeniach i podartej podszewce. W jego spojrzeniu nie było gniewu, tylko zrozumienie.
Naprawimy go, powiedział spokojnie. Ale to, co się w tobie obudziło, już się nie złamie. W kolejnych tygodniach Zofia żyła inaczej. Codzienność była nadal pełna cyfr, rachunków, autobusów i zakupów w osiedlowym sklepie. Ale wszystko miało inny smak. Jakby każdy krok należał wreszcie do niej. Każda decyzja, od wyboru książki po odmowę spotkania, była odbudową samej siebie. Bartosz dzwonił codziennie. Na początku z tą samą nutą desperacji, do której była przyzwyczajona. Ale z czasem ton się zmieniał. Był cichszy, pokorniejszy. Nie prosił, nie przekonywał. Po prostu mówił. Czasem o tym, co zrozumiał. Czasem tylko o swoim dniu. Aż pewnego popołudnia pojawił się u drzwi. Bez zapowiedzi. W dłoniach trzymał bukiet białych lilii. Twarz miał opuchniętą, z siną plamą w miejscu, gdzie Kazimierz wymierzył swój cios. Ale oczy, oczy były inne. Zosiu, zaczął. Przez całe nasze małżeństwo chroniłem nie tę osobę, co trzeba. Myślałem, że jeśli uratuję Jagodę przed wszystkim, co ją kiedykolwiek mogło zranić, to i ja będę zbawiony. Ale w tym wszystkim zapomniałem o tobie. Zamilkł na chwilę. Wziął głębszy oddech. Nie mówiłem ci nigdy. Ale kiedy byliśmy dziećmi, Jagoda wpadła do jeziora za domem. Myślałem, że się utopi. Rodzice byli daleko. Wskoczyłem za nią. Uratowałem ją, ale tamtego dnia przysiągłem sobie, że już nigdy więcej jej nie zawiodę. I ta przysięga stała się przekleństwem. Przeniosła się na każdą decyzję, każdą relację. Nawet z tobą. Zofia słuchała, nie przerywając. W jego głosie nie było już pozy. Była prawda. I w niej coś, co przez lata było nieobecne. Pokora. Nie proszę cię o wybaczenie. Proszę tylko, żebyś zobaczyła mnie takim, jakim jestem teraz. Zmienionym. Albo wciąż zmieniającym się. Zofia odpowiedziała po dłuższej chwili. Bartosz, ja chcę wierzyć, że ludzie potrafią się zmienić. Ale nie słowami. Tylko czynami. Potrzebuję czasu. Potrzebuję zobaczyć cię w codzienności, a nie w deklaracjach. On skinął głową. Nie sprzeciwił się. Nie prosił więcej. Kilka tygodni później pojechali razem na Mazury. Nie dla ucieczki, ale by się spotkać. Naprawdę. Dom nad jeziorem, pusty o tej porze roku, był miejscem, gdzie wszystko się zaczęło i gdzie coś mogło się narodzić na nowo. Spacerowali po zamarzniętym brzegu, rozmawiając godzinami. Zofia mówiła o swoim strachu przed byciem niewystarczającą, o tłumionej złości, o marzeniach, które latami odkładała.
Bartosz słuchał, a potem mówił o samotności w roli starszego brata zbawcy, o nieustannym poczuciu winy, o zmęczeniu rolą mężczyzny, który nie miał prawa do słabości. Byli tam bez masek, bez planów, tylko oni i przeszłość, którą wreszcie mogli zostawić za sobą. W tym czasie Jagoda znalazła pracę w małym studio fotograficznym. Po raz pierwszy sama wynajęła mieszkanie. Irena wysłała Zofii wiadomość, krótką, ale szczerą. Przepraszam. Nie widziałam cię naprawdę. Chciałabym to naprawić, jeśli pozwolisz. Wiosną, w tym samym korytarzu, gdzie kiedyś zaczęła się historia płaszcza, pojawił się on znowu. Odnowiony, wyczyszczony, z nową podszewką, ale tą samą duszą. Zofia założyła go powoli, tym razem bez wahania, bez lęku, że to zbyt wiele. W lustrze zobaczyła siebie, nie kobietę czekającą na aprobatę, ale taką, która wie, czego chce i już nie potrzebuje niczyjego pozwolenia. Bartosz podszedł cicho, z dłonią lekko dotykającą jej pleców. Dziękuję, że dałaś mi szansę naprawić to, co zniszczyłem. Zofia spojrzała mu w oczy. Uśmiechnęła się delikatnie. Dziękuję, że ją wykorzystałeś. Objęli się, bez potrzeby słów. Nie byli tacy jak kiedyś, ale byli razem. Nie z obowiązku, nie z wygody, z wyboru. A płaszcz? Płaszcz już nie był marzeniem. Był symbolem. Dowodem, że można się podnieść, naprawić i znów marzyć, tym razem inaczej. Z otwartym sercem i spokojem w duszy.